Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. <laughs> Wczorajsza niedziela <clears throat> przyniosła nam niezwykle ciekawą Ewangelię. Jeśli pamiętacie, dwa słowa, żeby ją tylko szybko przypomnieć. Dwóch braci. Jeden, jeden z tych braci na pytanie taty, czy pójdzie pracować, mówi: tak, pójdę, ale nie idzie. Drugi z tych braci na pytanie, czy pójdzie pracować, mówi: nie, nie chcę, ale idzie. I tak naprawdę nie chodzi o to, co Pan Bóg chce od nas, jeśli chodzi o słowa. W tej Ewangelii nie idzie o słowa, w tej Ewangelii idzie o czyny. <clears throat> Pan Bóg przychodzi i mówi: sprawdzam, jakie jest twoje życie, sprawdzam, jakie są twoje czyny. To jest niesamowicie ważne. Nie chodzi o to, co my możemy Panu Bogu powiedzieć, bo powiedzieć możemy wszystko. I świetnie to wiecie. Możemy zaproponować Panu Bogu każdą obietnicę, ale Pan Bóg pyta, jakie jest moje życie naprawdę? Czy to wszystko, co powiedziałem, czy wszystkie moje obietnice, czy wszystkie sprawy, które chciałbym jakoś nazwać słowami, mają odzwierciedlenie w tym, co realne i rzeczywiste? Czy mają odzwierciedlenie w moich czynach? Bo jeżeli są tylko słowami, pozostają czymś pustym. Mogą być tylko kłamstwem albo aż obłudą. I to jest pytanie, które we wczorajszą niedzielę skierował Pan Jezus do każdego z nas, do mnie także. To jest pytanie o to, jak to jest w życiu każdego z nas. To jest pytanie także do ciebie, drogi młody przyjacielu. Czy wszystko, co opowiadasz Panu Bogu, ma pokrycie w twoich czynach, gestach? Czy rzeczywiście zgadza się z tym, co robisz? Czy są to tylko puste słowa? To pytanie, które przez ten tydzień może dla każdego z nas być realnym, faktycznym rachunkiem sumienia. Jakie jest moje życie? I to, zdaje się, o to chodziło Panu Jezusowi, żeby zaniepokoić nasze sumienie, żeby zapytać, zapytać bardzo poważnie, czy to, co mówię, ma jakiekolwiek pokrycie w tym, co czynię. Bo On będzie pytał nas o to, co my czynimy. I Jego interesują nie słowa, ale moje czyny.